Byłam drapieżnikiem, wciąż gdzieś między dwoma biegunami, niepewna decyzji, niepewna emocji. Pamiętam swój zachwyt wywołany delikatnością skóry drugiego człowieka. Pamiętam tę niezwykłą aksamitną miękkość i ciepło ciała. Trwało to tylko chwilę, ale całkowicie mnie oszołomiło. Od tamtej chwili wiedziałam, co znaczy poczuć czyjeś ciało. Nie erotycznie, to było intensywne przeżywanie ludzkiego ciała i wyryło mi się w pamięć. Nigdy nie przyszło mi do głowy poszukiwanie bliskości fizycznej. Nie myślałam, że jej potrzebuję. Pieszczoty, głaskanie, przytulanie to był nieodkryty ląd. Unikałam fizycznego kontaktu z innymi ludźmi. Gdy ktoś mnie obejmował, wydawało mi się to nienaturalne. Nie wiedziałam wówczas, jak się zachować. Dotyk obcego ciała był dla mnie nieprzyjemny. Tłumaczyłam sobie, że nie jestem typem przylepy. Nie rozumiałam, że moja wewnętrzna pustka i cierpienie wynikają z tego, że nie zaznałam serdecznej bliskości, bezpieczeństwa i ciepła ramion innego człowieka.